Mam tyle R K, to i tak jest mało, a patrzcie, jak kasa szybko leci. A wyobraźcie sobie jeszcze raz tyle, ile tu jest. Oni będą tak latać tu wszędzie i będą cały czas zbierać minerały. Ledwo jeden weźmie, a tu już drugi bierze, także... Tempo zbierania jest trzy razy szybsze. O, ups. Trzy razy szybsze, szyb, szybsze.
Trzy.
Nie, mam... Ja tak się ścinam czasami.
Wiem o tym.
Szczerze mówiąc, odcinek trwa... Y, misja trwa czternaście minut i pięćdziesiąt dwie sekundy.
Czyli ponad już piętnaście minut wyszło.
No. Chyba jestem jedynym takim let's playerem, którego widziałem, że gram w tę grę, a gadam z kolegą. To będę pierwszym nie uniwersalnym, uniwersalnym tym let's playem, o.
Będziemy się stąd zbierać.
Nie?
No. Z tego jeszcze, że ja nie wiem, co ty tam masz w grze na razie.
No bo ty nie masz tej gry.
Tylko dopiero po...
Skołuj se to nawet multi jeden na jednego nagram. Będę niezłe taktyki mógł nawet...
No.
O, właśnie.
Pokazywać taktyki.
Też mogę. Chociaż wiecie co, ludzie dużo gram. W jedynkę grałem siedem lat, ale... Jak ja już pamiętam, taki mały kurdupel miałem chyba sześć lat.
Nie byś nauczyła się to gra.
sześć czy siedem ja już grałem w StarCrafta jedynkę.
Ile teraz kosztuje StarCraft dwa?
sto trzydzieści... Nie, sto, dwieście, nie, dwieście albo sto pięćdziesiąt. <laughs> Ścio-, ściągnij se!
Dobra, skończysz tą misję, to pogadamy.
Ściągnij.
Ale nie, ale na multi nie zagramy.
A co? Aha, bo to przez Battle neta.
Bo, bo przez bo przez Battle kropka net to musi jest. Wiem, już ściągałem dwójkę.
Mhm. Nawet przez sramaczy nie chodzi?
Chciałem na multi grać z kolegą. No, no, nawet przez sramoczy. W ogóle nie da się gry włączyć. Chyba że już podał mi konto na Battle kropka net.
Chyba cię coś.
No właśnie o to właśnie mówię.
Moje konto jest za cenne, mam pięćdziesiąt tylko wygranych tyranami. Mam awatara tego Sempa. Chyba Sempa. No Sempa.
I kolegę. I kolegę.
I co?
I, I kolegę masz na tym jeszcze. Lub więcej.
Kolegów!
Nie. No, kolegów.
Paweł Piotrkowski, trzydzieści chyba pięć lat, kolega ze Słupska. Hm.
Ale nie, nie mów tego na filmiku, bo to już nie interesuje raczej ich.
Podałem, gdzie mieszkam. Jak ktoś mieszka w Słupsku, może do mnie napisać.
Może w wakacje jak będzie jeszcze on kręcić.
Nie, nikt nie przyjedzie, tylko ty masz przyjechać.
No właśnie mówię o tym, że ja do niego przyjadę, to już nie będzie przez Skype'a.
Będzie mi jakiś przychlas siedzieć.
I ludzie... No, i komentować z bliska.
Będzie mi, kurde...
I ludzie nawet nie szukajcie go na Skype'ie jak coś, bo nie wyszukacie jego niku, jego niku w ogóle na Skype'ie.
Bo ni-, ja nie mam na niku.
Czy on nie ma w ogóle Immortal napisane na Skype'ie?
Nieważne jak. Nie, nieważne.
Chociaż... No... <laughs> No, dobra.
Nieważne, jeżeli podasz dane, to ci urwę łeb. Dosłownie.
Ty podasz moje, ja podam twoje.
Nie.
Tak to działa.
Żadne, nikogo, bo co, jeszcze ktoś mi wjazd na chatę zrobi.
Nie no, jak chcecie, to możecie do mnie pisać. Jestem Sławek Ozga na Skype'ie.
Ja pierdolę.
Co?
Nic. Marines, masz strzelać.
Po filmie.
Co? Dobra, koniec ludzie. Komentujcie, subskrybujcie, żółte magnicie. Cześć. <laughs> Żartuję.
Ej!
<laughs> Żartuję.
Matt Horner, niech pan wytrzyma.
W drugim odcinku byłem taki zmęczony, że zapomniałem.
Ej, pomyliłeś się, nie żółty. Fioletowy.
O!
Bez pośpiechu.
O już. Zaraz będę, będzie wsparcie. A teraz jak widać cały czas nasza...
Ludzie, on... dobra, ludzie, on skończył nagrywać, to ja wtedy weszłem na Skype'a.
Ta.
Taki to był dużo z tego.
Ale w wersji H D nie będę wrzucać, bo mi się godzinę wrzuca.
No to weź czterysta osiemdziesiąt.
Wow.
To jest tak prawie H D.
sto osiemdziesiąt?
czterysta osiemdziesiąt.
Aha. A nie sześćset?
Co ty? Co? Nie.
Dobra, i koniec. Ludzie, i teraz masz być cicho, bo jest film dość fajny.
Jest.
Ale przegięcie z tymi zergami, ale to szczegół.
Przybyła odsiecz. Jest tam jeszcze ktoś żywy? Dobrze cię widzieć, Matt. Witam na imprezie. Cieszę się, że dotarliśmy na czas, komandorze. A teraz zabierzemy was stąd.
No, jak widać, ludzie, widzicie, niż cztery wylęgarnie, godzina zero na poziomie trudnym. Ja tego niestety nie zrobiłem, bo dla mnie to było zbyt trudne, tyle powiem. O, a czas misji dwadzieścia minut, doliczmy pięć minut jeszcze takie, no to dwadzieścia pięć minut. Zabite jednostki wroga, cicho, zabite jednostki wroga sześćset trzydzieści siedem, suma pod <clears throat> posiadanych jednostek dziewięćdziesiąt siedem, utracone jednostki dwie, <laughs> utracone lub złamowane budowle pięć, zniszczone wylęgarnie zero na osiem.
Tak, kończysz.
osiem? Wylęgarni? Uu. Utracone oddziały rebeliantów. Uratowane, sorry ludzie. Oddziałów trzy na trzy. No i teraz będzie fajny filmik, taki można powiedzieć pierwszy taki główny z akcją. Także teraz się zaraz nie odzywam. A to, to tam po prawej stronie tak...
Ja również.
No ty też masz być tam, tam cich shut up. Eee, <laughs> dobra, nie, aż taki nie jestem głupi, że będę przeklinać. Pi, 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 tylko cenzor dam na filmik, pi. Dobra, cicho, cicho, cicho.
Pip.
Muszę się napić łyka wody.
Ej, ja wrócę.
No.
W mordę, Jimmy. Wiedziałem, że coś przede mną.
Niezłe rodeo nam tu urządzasz, Matt. Czy kiedykolwiek pana zawiodłem?
No dobrze, po prostu nas stąd zabierz.
Skoncentrować ogień na dziobie. Zwiększyć moc w silnikach w drugim i trzecim. Przygotować się do skoku nadprzestrzennego. Na mój sygnał. Teraz.
Boom. Grafika ładna.
Co się stało? Zergi siedziały cicho przez parę dobrych lat i nagle rzuciły się na Marsarę?
Tu nie chodzi tylko o Marsarę. Proszę na to spojrzeć.
Zergi na prawdziwej inwazji.
Zniszczeniu ulegają planety z pasa
Poniesiono ciężkie straty.
Ofiary liczone są w miliardach.
Kilka minut temu Zergi zaatakowały wojskowy ośrodek badawczy do
Matko, zlituj się nad nami.
Zdobyliśmy niezwykle cenne nagranie, które potwierdza, że to królowa Ostrzy dowodzi wojny.
Skończyłeś misję już? Mhm.
Wiedzieliśmy, że kiedyś wróci. Czego chce tym razem?
Wróciła, żeby dokończyć robotę.
No ludzie, jak widać, Zergi niestety nie rzuciły się tylko na Marsarę, tylko na wszystkie planety. Po prostu a zniszczyć. Ale powiem dokładnie, wszystko opowiem dokładnie w późniejszych odcinkach. Bo to nie jest, można powiedzieć tak...
Trudno powiedzieć, co Zergi rzucą teraz przeciwko nam.
Cichutko, na razie.
Musimy mieć pewność, że nasz sprzęt i amunicja sprostają wyzwaniu.
Tak, sprawdzę to ze Słonem w zbrojowni. Jak go znam, to już ma dla nas ulepszenia.
Oj, ludzie, sorry, nie ten guzik nacisnąłem.
Przepraszam, że pytam.
Ups, sasa. Sorry. Dobra, tutaj nie będziemy sprawdzać. Patrzcie. Tu jest zbroja, zbrojownia i właśnie tu się wszystkie ulepszenia i kupuję jednostki. No jednostek nie, tylko ulepsza.
E, ludzie, wrócił nasz wspaniały przywódca!
Słon.
<laughs> A co tam, kowboju?
Słon, co masz dla mnie?
To co zwykle, wzmocnienia naszych sił.
Mam się streszczać z moimi oddziałami i sprzętem, co?
No, możesz dodawać ulepszenia technologiczne z tej tutaj konsoli, ale stworzenie armii w biegu nie będzie tanie. Tym razem masz kredyty, prawda?
Słuchaj, wiem, że ostatnio nie przelewało nam się z forsą, ale ten artefakt, który zabraliśmy z Marsary, rozwiąże nasze problemy.
Już to kiedyś słyszałem, brachu.
Tym razem będzie inaczej.
Ta, to też już kiedyś słyszałem.
Hmm. Dobra, i patrzcie ludzie tutaj. Widzicie, dodaje się ulepszenia różne. Tu są zawsze pokazane, jak to działa. Szczerze mówiąc, jak jeżeli ma się to i to... Oj, przepraszam. To, to i to. To jest dość nawet mocne, bo wtedy to zabiera dziesięć życia. Więc jakby z tej starczy, czyli nic prawie się nie, nie traci. Ale momencik, zobaczmy, co jest w bazie. O, bunkier. O, i to jest ta spawara, o której mówiłem. Widzicie? To jest bunkier, że ma większy zasięg i ma pojemność dwa. Ale znając życie, to biorę to. Czyli, że więcej H P mają. Dobra, nie będę gadać, szczerze mówiąc, z tymi różnymi... O, kolega dostępny, Alfarat. Hm.
Ale masz odpicowaną łajbę, Jimmy. Skąd wytrzasnąłeś ten latający pałac?
Hyperion był swego czasu statkiem flagowym Mengska. Matt i ja zdecydowaliśmy się pożyczyć go od Arcturusa, kiedy nasze drogi się rozeszły. To maleństwo kilka razy uratowało nam tyłki.
A skoro o tym mowa, dlaczego wciąż nosisz to ubranko, nawet na moim mostku?
Te, zepsuł ci się zamek błyskawiczny, czy co?
No dobra, trochę mi ktoś pomógł w ucieczce z więzienia. Powiedzmy, że miało to swoją cenę. Muszę zostać w tym stroju, dopóki nie spłacę długów.
A kto odbiera długi? Kto cię ciśnie?
Oczywiście, goście z Mobiusa. W muzeum się na nich nie natknąłem. Strasznie chcą zdobyć te artefakty.
Lepiej, żeby twoje długi nie ciągnęły się za nami. Nie będziemy nadstawiać tyłków za twoje wybryki.
No, jak widać. Sobie też bym nie nastawiał. Zobaczmy, co Horner powie.
Powiedz, jak zła jest nasza sytuacja.
Zergi atakują na obszarze całego sektora. Mengsk wycofał flotę, by broniła centralnych światów Dominium, pozostawiając obrzeża samym sobie. To jakiś koszmar.
Nie ma mowy, byśmy dali radę powstrzymać inwazję obcych za pomocą jednego większego statku i grupy ochotników.
Lepiej trzymajmy się od tego z daleka, wspólniku. Możemy zarobić fortunę, pracując dla Mobiusa, kiedy to wszystko pójdzie w diabły.
Ty nie rozumiesz, kryminalisto. To nie będzie jakiś drobny epizod. Zergi nie odpuszczą, póki wszyscy nie zginiemy.
Mały spadek F P S-ów, sorki.
Nie martw się, Matt. Nie przeczekamy tego. Ale nie jesteśmy też w najlepszym stanie. Zarobimy trochę gotówki i stworzymy własną armię, aby wejść do akcji w odpowiedniej chwili.
No dobra, ludzie, to chyba by w sumie było na tyle. Dobra, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, polecajcie. O właśnie.
Fioletowy magiczny guziczek.
No jak zawsze. <laughs> Chyba już jak oglądaliście nasze odcinki Minecrafta, to na razie zbytnio nie będzie, bo strasznie nam się...
Na razie nie mieli linka.
No tak, no zaraz się da. Nie bądź się. To na razie. No, na razie.
I się dowiedzą.
Polecajcie.